Nosił zwykłe imię Esmond Roseborough, a Dunwall było jego ostatnią nadzieją. Poświęcił swoje życie wiedzy i postępowi, lecz wyspy były na niego głuche. Rzeźnia nie była przeznaczona dla filozofa, lecz nie miał dokąd pójść. Biedni i głodni zbierali się tu, licząc na choćby skrawek mięsa, a Roseborough miał nadzieję, iż nie podzieli ich losu. Lecz wtedy zobaczył coś. Coś, co sprawiło, iż dostrzegł, że dorobek jego życia był zwykłą stratą czasu. Raptem uśmiech zagościł na jego twarzy. Odkrycie Roseborougha tchnęło nowe życie w Dunwall i sprawiło, że stał się bogatszy, niż mógłby zakładać. Więc gdy młody Anton Sokołow przyszedł do niego ze swoimi dość radykalnymi pomysłami, postanowił dać mu szansę. Wynalazki Sokołowa zaprowadziły Dunwall w nową erę technologii. Lecz po czasie Roseborough zrozumiał, że niekiedy postęp idzie w parze z niezamierzonymi skutkami. To zabawne, że raz ambicja potrafi wynieść na szczyt, a czasami pogrzebać żywcem. Niekiedy zaś powoduje oba w tym samym czasie. Roseborough niestety zrozumiał tę lekcję zbyt późno. Dawno, dawno temu żył sobie chłopiec, który znał tylko ból i strach. Słyszał on historię o tym, jak Dunwall niegdyś było miejscem pełnym spokoju. Dla niego jednak były to jeno historie. Dorośli byli wredni, ale to inne dzieci były prawdziwie okrutne. Chłopiec zrobił jedyne, co mu pozostało. Chował się w ciemnych uliczkach z dala od rówieśników, szukając ukojenia w swym jedynym przyjacielu. Tej nocy zrozumiał, że nie był sam. Gdy outsider zbliżył się do niego, chłopiec nawet nie poczuł palącego kłucia ręki. Teraz czuł się inaczej. Już dłużej nie czuł strachu, widząc swoich oprawców. Gdy zesłał na nich najgorsze koszmary, żaden nie był bezpieczny. Lecz chłopiec nie był ostrożny. Potężny prezent nie może zostać okiełznany tak łatwo, jak został wręczony. Ostatecznie jedyne, co zyskał, to ugryzienie.
Gdy jego oczy zaczęły krwawić, począł przeszukiwać alejki, chcąc spotkać odmieńca. Lecz po raz kolejny został sam. Chciał tylko spotkać outsidera, by podziękować mu, iż nie musi żyć w strachu. Przynajmniej u schyłku swojego życia. Piero nie pamiętał, kiedy ostatnio miał przyjemność śnić. Cesarzowa nie żyje. Dunwall trzęsło się w posadach przez rozprzestrzeniającą się zarazę. W nocy sny niejako polowały na Piero. Wciąż te same wizje o młodym chłopcu umierającym w agonii i konwulsjach. Ale wiedział, że to nie są tylko sny. Dla Piero praca ciągle wyglądała jednako. Drobny grosz, cichy szept. Powinno pójść łatwo. Przez to wszystko stracił z oczu swoją drogę. Był utalentowanym człowiekiem, a póki co nawet najprostsza czynność była dla niego nie lada wyzwaniem. Szczury, choroba, śmierć. Koszmar ten był jak obsesja. Lecz gdy sen zmorzył go tym razem, chłopca nie było i pozostawiło to po sobie próżnię. Patrzył w pustkę, a pustka pod postacią śmierci przyglądała się jemu. W końcu Piero wiedział, co musi zrobić. Zasiadł nad swoim największym dziełem, nie zastanawiając się, kto je posiądzie. Wierzył jednak, że w odpowiednim czasie wszystko się rozjaśni. Wiem, że tłumaczenie nie było idealne, ale chciałem nadać temu odrobinę klimatu w naszym języku. Nie chciałem chociażby powtarzać co chwilę on, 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 on. Mam nadzieję, że taki materiał przypadł wam do gustu, pomimo marnej jakości audio i mojego głosu. Dziękuję za obejrzenie w całości. Chętnie zlustruję waszą opinię na ten temat. Życzę miłego dnia i do widzenia.